Citroen. Jest to samochód zdalnie sterowany, na którym Sebastian Loeb zdobył Mistrzostwo Świata w 2012 roku, a mamy ten samochodzik od państwa Iwony i Dariusza Wereszczyńskich.
Dobrze, może Adasiu włóż rączkę, wylosuj kopertkę, dobrze. Jedną kopertkę. Wyciągamy. Bardzo proszę.
Troszeczkę to potrwa.
Wszystkie koperty, drodzy Państwo, są zalakowane. My nie wiemy, co się tam w nich znajduje.
Zdobywa tą nagrodę numer 837, a ja poproszę panią prowadzącą, aby odczytała, co jest ukryte pod tym numerem.
Drodzy Państwo, numer 837 wygrywa ten samochód. Jest to data urodzenia księdza Michalskiego, który urodził się 22 maja 1837 roku. Uczestniczył w powstaniu styczniowym i to właśnie tablica upamiętniająca księdza Michalskiego i jego rodzinę zostanie wmurowana przy kościele tutaj w Czastarach. Zapraszamy.
837. Czy ktoś posiada taki numer? Jest, mamy tutaj panią.
Jest pani, Zapraszamy tutaj. Gratulujemy.
Następnie mamy bon upominkowy do salonu fryzjerskiego M-Studio Professional.
Adaś losuje, losuje, losuje. Siostra mu pomaga. Zobaczymy, co kryje się pod datą w kopercie i kto otrzyma bon do salonu fryzjerskiego.
Numer 11.
Proszę Państwa, pod numerem 11 kryje się 11 listopada 1934 roku. Wtedy to społeczeństwo powiatu wieluńskiego dokonało uroczystego odsłonięcia pomnika ku czci powstańców styczniowych. W uroczystościach tych wzięło udział 10 tysięcy osób. Okolicznościowe przemówienie wygłosił wtedy starosta wieluński Tadeusz Nierzenkowski, a poświęcenia pomnika dokonał ksiądz prałat Wincenty Przygocki. Piękna data, wyobraźcie sobie, 10 tysięcy ludzi przy odsłonięciu pomnika. Ten pomnik znajduje się w Miejskim Parku w Wieluniu. Zachęcam, abyście Państwo kiedyś odwiedzili ten pomnik. Wszystko dotyczy powstania styczniowego.
Następny numer zdobędzie torbę podróżną.
A jest to numer 864.
Zapraszamy. 864. Tata tutaj wymachuje ręką, synuś zdobył nagrodę. Z tym numerem wiąże się data 4 marca 1864 roku. Wtedy w Wieluniu na Placu Zamkowym dokonano egzekucji przez powieszenie trzech żołnierzy Powstania Styczniowego, żandarmów narodowych. Zginął wtedy Jan Dąbrowski ze wsi Cegielnia, miał 37 lat, Józef Szczepański, mieszczanin, miał 28 lat i Piotr Wawrzyniec Bartnikow, dezerter z wojsk rosyjskich.
I następna torba podróżna.
Adasiek nie wybiera. Co mu wejdzie pod rękę, to wyciąga. Także sami Państwo widzą, jaki zadowolony, że przypadła mu w udziale taka wspaniała rola.
I mamy numer 150.
Proszę Państwa, pod numerem 150 kryje się wspaniała data. W roku 2013 przypada 150. rocznica wybuchu Powstania Styczniowego i tutaj podczas Dni Czastar
Jest numer 150, już pani idzie, więc następna torba podróżna będzie do rozlosowania.
Tak, gratulujemy serdecznie. Miło nam poinformować, że właśnie dzisiaj też świętowaliśmy tę datę. Bataliony Obrony Narodowej pięknie przypomniały nam historię Polski.
I kolejna torba podróżna. Numer 981.
A pod tym numerem, moi drodzy, kryje się data 29 sierpnia 1863 roku. Generał Edmund Taczanowski ponosi klęskę w bitwie pod Kruszyną. Po tej klęsce generał Taczanowski rozpuścił oddział i przez Wieluń uciekł za granicę, ale bitwa pozostała w pamięci wielu, w tym uczniów szkół, którzy uczą się o wspaniałej historii Powstania Styczniowego, mimo iż niestety przegrane, ale miało ogromną rolę w odzyskaniu niepodległości Polski.
Odkurzacz. Następny mamy odkurzacz i jest numer 418.
Odkurzacz wygrała osoba, która ma numer 418. W dniu 23 lutego 1863 roku w rejon Czastar przybywa oddział porucznika Józefa Oksińskiego, jednego z najwybitniejszych dowódców powstania, naczelnika wojskowego powiatu wieluńskiego i piotrkowskiego. Po otrzymaniu aprowizacji i informacji o transporcie broni oddział przemieścił się w rejon Kuźnicy Grabowskiej. Ta data kryła się pod numerem 418. Czy mamy taki numer? Ponieważ osoba, która kupiła plakietkę z takim numerem, wygrywa odkurzacz.
Jeśli nie zostanie odebrana nagroda, na koniec będziemy jeszcze raz rozdawać te nagrody, które nie zostaną odebrane. Czy mamy posiadacza plakietki?
Brawo!
Tak?
418, gratuluję.
Następne jest żelazko. Żelazko.
A właśnie popsuł mi się odkurzacz w domu, chciałam panu powiedzieć.
Numer 302.
Dobrze, zobaczymy.
Poprosimy kogoś, kto posiada plakietkę okolicznościową z numerem 302.
Zobaczymy, jaka data kryje się pod tym numerem. W dniu 22 lutego 1864 roku rozstrzelano w mieście Wieluń Bronisława Domańskiego, oficera z oddziału generała Taczanowskiego. Ta przykra data wiąże się niestety z numerem 302, ale to ten numer wygrywa żelazko. Brawo, gratulujemy.
Kolejny będzie rozdawany toster. Ale to ty zostań. Prosimy posiadacza plakietki z numerem 763.
Proszę Państwa, 763. Pod tym numerem kryje się data 17 marca 1863 roku. Wtedy to oddział powstańczy dowodzony przez generała Langiewicza w rejonie miejscowości Goszczy stoczył zwycięską bitwę z 3000 Moskali pod dowództwem Czengiernego i Zwirowa. Polacy zdobyli 2 działa i 500 karabinów. W walce tej wyróżnili się kosynierzy i żuławi śmierci, elitarny oddział powstańczy doskonale władający białą bronią i bagnetem. Numer 763. Brawo, gratulujemy.
Następny jest wiatrak.
Wiatrak się przyda, tak, gorąco. Rozumiem ten zachwyt.
A wiatrak odbierze osoba, która zakupiła plakietkę okolicznościową z gratisem i teraz dostanie dodatkowy gratis, a będzie to numer 1004.
Uwaga, numer 1004 otrzymuje wiatrak. A z tym numerem jest pan, brawo, oddział generała Różyckiego pod miejscowością Laszki w okolicy Zasławia stoczył bitwę, która rozsławiła jazdę polską z tego okresu. 120 jeźdźców polskich rozgromiło wielokrotnie większe siły rosyjskie. W wyniku bitwy Moskale stracili 200 żołnierzy i 3 oficerów. Straty polskie to 12 zabitych i 21 rannych. Bitwa ta miała miejsce 26 maja 1863 roku.
Kolejny numer to, przepraszam, najpierw powiem co, dzbanek filtrujący wodę. I poprosimy posiadacza plakietki z numerem 212.